Siemano. Zaraz przejadę się w laboratorium zawodów, więc y, są trzy okrążenia tutaj. Y, nie jest zbyt trudny tor. Ścigasz się z przeciwnikiem w Mercedesie i wystarczy wziąć furkę, która będzie miała jakieś oponki, nieterenowe koniecznie. Ja wziąłem z, tereno-, z terenowymi oponami, ale to nie ma znaczenia większego, bo i tak wygrałem. I trzeba po prostu przejechać ten tor kaskaderski, więc nie jest to zbyt duże wyzwanie, żeby wygrać ten, ten wyścig, że tak się wyrażę. Ale ktoś też musiał poustawiać tych kontenerów trochę tutaj, żeby można było się ścignąć. A ja jak zwykle doceniam, bo to trzeba poświęcić kupę czasu, żeby to zrobić w tej grze. Tu bardzo szeroko poszedłem, ale jak widać przeciwnik nawet mnie nie dogonił. No i to już jest drugie krążenie. Do perfekcji daleko, ale jest to dosyć prosty tor, mimo wszystko. I szybki przerzut pod koniec wy-, wyścigu, co by was nie męczyć okrążeniami. I to by było na tyle. Udało się zrobić laboratorium zawodów. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.